Siemanko, z tej strony Gabio dziewięć pięć i witam was w takiej troszkę próbnej serii z gry Monster Hunter Rise Sunbreak. Podstawową wersją jest po prostu Monster Hunter Rise. Sunbreak jest dodatkiem do normalnej gry, do pełnoprawnej gierki. A że tej podstawowej gierki na razie nie posiadam, nie, nie widzę potrzeby chwilowo, to po prostu postanowiłem przetestować sobie tą część, e, Sunbreak. Przy okazji też nagrać, przedstawić to wam i zorientować się, czy to się spodoba, czy ewentualne mm, odcinki z serii Monster Hunter, których mało nie jest, czy będą miały one jakiś sens na kanale. Nie wiem też, nie zwróciłem uwagi w sumie, ilu, ile osób e, z polskiego grona, jeśli chodzi o youtuberów, nagrywa tą grę. Wydaje mi się, że raczej będę w takim dość wąskim tym gronie, jeśli to powiedzmy przejdzie. Jeśli Sunbreak się nie spodoba, czy ogólnikowo Monster Hunter się nie spodoba, to raczej nie będę katował. Osobiście posiadam Monster Hunter World, czyli tą pierwszą wersję komputerową, pomijając tam jeden, jedną chińską wersję, nazwijmy to troszkę wynalazkiem. W Europie, czy nawet w Polsce, no w sumie w całej Europie, w tym w Polsce, szło powiedzmy w tą chińską wersję grać, ale żeby zainstalować, a później stworzyć konto, to było masa pierdolenia, więc było to, mimo że gra jest świetna moim zdaniem, było to więcej zachodu niż to jest warte. Dlatego posiadam teraz World, które sobie od czasu do czasu pogrywam. Natomiast no gdzieś tam już na jakimś etapie jestem, więc z jednej strony głupio byłoby dopiero teraz zacząć nagrywać gierkę, ale gdyby Rise Sunbreak podszedł i się spodobał, to mógłbym ewentualnie nawet zacząć sobie World od nowa i poprowadzić was przez, przez to, jak się gra i przez samą gierkę ogólnikowo. No i już bez przedłużenia zagramy sobie oczywiście w pojedynkę i zadania mamy cztery. Zacznijmy sobie normalnie od początkującego, przez za-, średnio zaawansowany, przez eksperta do zaawansowanego. Mm, podstawowy trening sobie przeszedłem.
Grę ogólnikowo znam, tak, znam jak się mniej więcej gra, tylko że no nie znam wersji Rise. Tutaj są znowu dodane jakieś nowe mechaniki. Z wersji na wersję, czy tam z tytułu na tytuł coś nowego się zawsze pojawiało. Pierwszy Monster Hunter była dość ograniczona ilość broni, w drugim je rozwinięto, później Monster Hunter Unite gdzieś tam jeszcze dodatkowo rozwinięte o jakieś misje i tak dalej, i tak dalej. To się pojawiało na P S dwa, P S P, na Nintendo było trzy D S-ie, chyba na D S-ie też, ale nie jestem pewien. Także Monster Hunter cały czas się gdzieś tam pojawiało i o coś było wzbogacane. I w Rise, jak dla mnie, zostaliśmy tutaj wzbogaceni o pieska jako towarzysza, gdzie zawsze dostępny był tylko kot. W jednej wersji było dostępne coś innego, ale był to bardzo niewypał. Oraz z takich chyba rzeczy ważniejszych to są takie muszki z, z linką, coś takiego, tak bym to sk-, skrócił. Plus jazda na wiwernie, zmiany przełożeń umiejętności, ale z tego raczej nie będę korzystał, przynajmniej nie w wersji demowej. Więc mniej więcej orientuję się, jak się tutaj gra. Troszeczkę nie jestem przyzwyczajony do tego sterowania, które jest tutaj. Troszeczkę mi się czasem myli, ale sądzę, że jeśli przebrniemy przez Wielkiego Izuchiego, Tetranadona, nie będzie jakichś, sądzę, większych problemów z Astalosem, a potem z Malzeną. Ja jeszcze jedną taką uwagę też. Możliwe omdlenia, które widzicie na dole po prawej stronie, w normalnej wersji to są max trzy, gdzie po trzecim omdleniu już przegrywamy misję. Także jak widać tutaj <laughs> dziewięć omdleń, więc bardzo dużo dali graczom luzu i ewentualnie próby, że można sobie poćwiczyć i nie przejebać już powiedzmy po tych, po tych dwóch śmieciach, bo trzecia jest końcowa. Także dwie śmierci, koniec misji, rozpoczynasz od nowa. No szkoda. Tutaj dali nam dziewięć omdleń, więc nawet jeśli coś nie będzie szło, to sobie można poginąć, ale przynajmniej wypróbować. Ja raczej się postaram nie ginąć, ewentualnie nie więcej niż te trzy razy. Natomiast no, jeśli się zdarzy więcej, trudno. Gra mi daje możliwość popełniania błędów. I zabij wielkiego Izuchiego. Zabieramy się do roboty. Gdzie jest przycisk? Gram na padzie. Zauważyłem, że wygodniej. Wybierz broń. Do wyboru mamy troszkę. czternaście broni. Ja przyzwyczajony jestem do kilku.
Teoretycznie mógłbym wam skrócić, co jest czym, pomimo że to też jest podpisane. Z tymi, z którymi ja się najbardziej lubię, jest to miecz długi, którym głównie gram, więc w tej seryjce zagramy tylko i wyłącznie tym. Nie przedłużam, gramy mieczem długim, reszta w trakcie gry. Ja chyba zniknę z ekranu, żeby wam już też nie wadzić. Raczej moja twarz tutaj potrzebna nie jest, ale uwierzcie mi, będę zadowolony grać, grając w to. Jeszcze zanim zacząłem nagrywanie, już niesamowicie się cieszyłem. Także zapolujmy.
フィエララーゼ。
No i jesteśmy w grze. Czekaj, tatusie. Na pewno potrzebujemy odebrać ze skrzynki co nieco. O, zapas jakiś jest. W razie W idzie znaleźć, co będzie potrzebne. Interesuje mnie, czy mogę zjeść. Nie, jeść nie mogę. Normalnie w Monster Hunter tak łatwo to nie wygląda. Nie mamy strzałeczki pokazującej, co mamy zrobić, gdzie mamy iść. Chyba. Chciałem użyć kablu zrywu, ale nie siupło. No ale mniejsza. No i tak jak wspominałem, <laughs> mamy kota. Koty nam, koty nam przyświecały, czy były naszymi pomocnikami w grze od prawie od początków. Natomiast pieski zostały wprowadzone dość niedawno. Duchoptak, który sobie czasem podleci, daje nam jakieś bonusy. A my sobie przejedziemy się na piesku. Hmm. I zabieramy po prostu się za nasz główny cel. Za wielkiego Izuchiego. Użyj Felwina? Co? Przede wszystkim nie spodziewam się, żeby walka z nim była ciężka. No przecież klikam L trzy. A, tak ma to działać. Dobra, skupić się na potworze nie umiem z jakiegoś powodu.
Przede wszystkim nie spodziewam się, żeby stwór był jakimś dużym problemem, gdyż jest to taki dość początkowy potwór w każdej, w każdej wersji. Taka troszkę, taka troszkę przerośnięta jaszczurka, ale też posiadająca swoją mniejszą wersję, ewentualnie w drugą stronę. Zawsze gdzieś tam była jakaś większa wersja danego potwora. Tak. Jakaś mniejsza wersja tych jaszczurek. W początkach, gdzie ja grałem, był to Velo... E, czekaj. Velocidron był większy, a mniejsza. Tak czy inaczej, była po prostu mniejsza jaszczurka. Czy były mniejsze jaszczurki jako zwykłe potwory. I też duża, późniejsza wersja. Odjebałem. A! Ale zajebista zbroja u mojego psa. Dobra. Potwór ucieka, jak dostanie w pierdol. Także no już zaczyna. Ja tak mówiłem, no nie spodziewam się problemów. Poradzę sobie z nim bez większego kłopotu. Pieseł, chodź, jedziemy dalej. Przede wszystkim korzysta on z takich dość powszechnych, czy dość standardowych, o, ataków. Dlatego raczej nie spodziewam się z nim mieć problemów. Prędzej się spodziewam problemów z bronią. Nie znam wszystkiego, co tutaj mamy dostępne. Tak jak przed chwilą, tak jak przed chwilką tą moją siateczkę, którą wypuściłem. Ona ogólnikowo wiem, że służy do takiego kontrowania choćby ataku, ale no nie grałem w to wcześniej. Co oni wspólnie atakują? A nie, to taki atak ma pies, dobra. A, Arzuros? Arzuros na plecach. To jest no też jeden z takich bardziej podstawowych przeciwników.
A, tak to ma działać. Jedziemy! Już się. A. Teraz się przejedziemy na miśku. Czekaj, uch, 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 tędy.
ラフィオキル。
Mhm. To jest też jedna z takich nowości, że można sobie pojeździć na potworze. No i dzięki czemu z niego skorzystać, pouczyć się troszkę, znaczy pouczyć, skorzystać z jego mocy. Jakoś lepiej powalczyć. Dobra, naszym głównym celem jest Izuchi. Także mimo, że z wielką przyjemnością zatłukłbym jeszcze raz Rosa, raczej tego nie będę robił. I czy on mnie goni? On mnie goni jej, zajebiste. Mimo, że właśnie Azurosa bym sobie też z wielką przyjemnością pokonał, to misję mamy na Izuchiego, więc za niego się zabiorę po prostu.
モルネフラ。
Aha, broń się stępiła. Czy ja nie dam rady? O, chuj ci w dupę. Pokonam cię tak.
メラオキル。
Pięknie. Podoba mi się przede wszystkim w Monster Hunter, no w sumie dość kilka rzeczy tak naprawdę.
Raz, potwory same w sobie. Oby. Dobra, skorzystamy sobie z jakiegoś leczenia znowu. Przede wszystkim te potwory. Gnoje. <laughs> Fajne ataki. Fajny wygląd samych potworów. Do tego też zbieranie łupów z nich, jakieś, jakieś skóry na przykład. Szponów, nie szponów. I później wytwarzanie z tego wszystkiego broni albo pancerzy. Więc to dosłownie na start kilka, powiedzmy, takich przyjemności, które czekają w grze. Dodatkowo spoko jest to, że tak naprawdę w dużej mierze liczą się umiejętności, jakie masz. Chwilowo niewielkie. <laughs> Umiejętności, jakie mamy, a nie tylko wyposażenie. Nie ma tutaj, powiedzmy, jednego, jedynego dobrego E Q, które jest wymagane, jeśli chce ci się dobrze grać. Tylko tak naprawdę możesz nawet pokonać potwora bez zbroi. Powiedziałbym też, że można pokonać potwora z najsłabszą bronią dostępną, ale to nie do końca prawda. Głównie ze względu na to, że nie udałoby się pokonać potwora po prostu ze względu na czas. Niestety, ale misje są czasowe i... Nice. Misje są czasowe, głównie to jest pięćdziesiąt minut, więc no po prostu najsłabsza broń nie wyrobiłaby z obrażeniami, żeby pokonać niektóre potwory. Tego raczej by nie było problemu. Tego Izuchiego wielkiego. Natomiast dalsze stwory mogłyby już sprawiać problemy. Zajebista zbroja dla psa.
クラム、ウテラ。
Nie obraziłbym się, gdyby dorzucili jakiś znacznik zakończona misja. Kurwa, nie chcę już drugi raz. Że zakończona jest misja, jakiś znacznik po prostu, żeby można było sobie odhaczyć tak naprawdę. Ale no, są tak naprawdę tylko cztery misje, także no wystarczy pamiętać po prostu, tak? To nie jest raczej ciężkie zliczyć do czterech. I tak, Wielki Izuchi pokonany.
Z Monster Hunter pojawią się cztery odcinki, tak jak mamy tutaj misji, więc ten będzie się kończył w tym momencie. Tak jak widzicie, wrzucony jest między dwa Jade Empire. Chciałem je szybciej skończyć, ale po prostu jestem troszkę bardziej podekscytowany Monster Hunter, więc postanowiłem, że rzeczywiście wrzucę, e, wrzucę sobie Monster Hunter po prostu między te podwójne Jade'y, żeby troszeczkę wydłużyć to, co posiadam już, żeby to już weszło, a przy okazji, żeby już wcześniej poznać też waszą opinię, bo no tak jak wspominałem wcześniej na samym początku, mam też Monster Hunter World. Jeśli by się wam to spodobało, jeśli ta seria miałaby sens na kanale, to z wielką przyjemnością bym to dla was też ponagrywał. Jeśli wam się to po prostu nie spodoba, nie będę tego raszował. Gram wtedy tylko dla siebie i tyle. Czasami może jakieś dobre momenty, coś w tym stylu, może coś tego typu się pojawi. Natomiast jeśli właśnie Monster Hunter nie podchodzi, nic więcej nie będę zmuszał was, bo jednak jest to gra dość specyficzna, mimo że przyjemna, ale nie miała jakiegoś zbyt dużego zainteresowania już od początku, jak się pojawiło bodajże Freedom Unite i wcześniejszymi wersjami na P S P również. Więc jeśli chodzi o Monster Hunter w Polsce, raczej dość słabo to się przyjęło po prostu. Dziękuję wam za oglądanie. Widzimy się w następnych odcinkach, prawdopodobnie następny będzie Jade, ale w razie W zachęcam was do oglądania Monster Hunter, bo w następnym odcinku zabierzemy się za Tetranadona, do którego nie miałem żadnego podejścia, nie mam pojęcia z, z czym się go je, jak z nim się będzie walczyło, chociaż mam lekkie przypuszczenia, ale to się wszystko okaże w odcinku. Także dziękuję wam za oglądanie, miłego dzionka, miłego wieczoru, no i na razie, hej!